Pokój i dobro, kochani. Dziś jest poniedziałek, dziewiątego grudnia, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Czy niekiedy masz taką sytuację, że ktoś przychodzi do ciebie i mówi: słuchaj, mam dla ciebie dwie wiadomości, jedną dobrą i drugą złą. Którą wolisz najpierw? I wtedy musisz wybierać, czy najpierw się chcesz zasmucić, czy najpierw chcesz gdzieś tam mieć jakąś nadzieję i pocieszyć się. Otóż z taką sytuacją spotkał się również bohater dzisiejszej Ewangelii, mianowicie człowiek sparaliżowany. Przyszli do niego i powiedzieli: słuchaj, jest Jezus, który może uzdrowić cię. Twoje pokręcone ręce, pokręcone nogi, pokręcone życie może On wyprostować. To jest dobra wiadomość. A druga to zła. Słuchaj, dostęp do Niego jest bardzo ograniczony. Przez drzwi nie damy rady wejść, dlatego że jest tak mnóstwo ludzi, że po prostu nawet na zewnątrz stoją. Przez okno nie damy rady. Po prostu sytuacja beznadziejna. Ale ci ludzie nie dali za wygraną. Ten człowiek nie dał za, za wygraną. Wciąż upominał się: ja chcę do Jezusa, ja chcę być, wiem, że On mnie uzdrowi. I co? Znaleźli sposób, żeby dostać się do Jezusa. Przeszli przez dach, spuścili go na noszach prosto przed samego Jezusa. Kiedy Jezus spojrzał na niego, to zobaczył człowieka pokręconego. Ale nie tylko pokręconego fizycznie, również zobaczył, że jego wnętrze jest chore. Że on tak, wewnętrz, tak naprawdę wewnętrznie jest pełen depresji, pełen buntu i wielu różnych rzeczy, o których nikt nie miał pojęcia z tych wszystkich, którzy tam byli obecni. Oni widzieli tylko człowieka, który ma pokręcone ręce i nogi, a Jezus widział jego wnętrze. I wtedy Jezus powiedział do niego: odpuszczone są twoje grzechy. I oczywiście nic na zewnątrz się nie zmieniło, więc ci ludzie wszyscy, którzy tam obserwowali, pomyśleli sobie, niektórzy tak. Po pierwsze to on bluźni, bo przecież tylko Pan Bóg może odpuszczać grzechy. A po drugie niektórzy pomyśleli sobie, hmm, przecież to jest łatwe powiedzieć, łatwo powiedzieć, odpuszczają ci się twoje grzechy i tak tego nie widać. Gdyby powiedział, wstań, weź swoje łoże, idź do domu, no to rozumiemy, to jakiś znak by był. Ale grzechów właściwie nie widać, jego wnętrza, jego myśli, jego duszy i tak dalej. Natomiast Jezus przejrzał ich myśli, wiedział, jakie wątpliwości, jaki bunt jest w nich, więc powiedział, cóż jest łatwiej powiedzieć, odpuszczają ci się twoje grzechy, czy wstań, weź swoje łoże, idź do domu. Otóż żebyście wiedzieli, że mam taką władzę jako Syn Boży odpuszczania grzechów, mówię do niego, wstań, weź swoje łoże i idź do domu. I tak się stało. I tak jak wcześniej nie mógł wejść tutaj do tego domu, to później swobodnie wszyscy rozstępowali się i mógł wyjść i głosić Ewangelię, czyli dobrą nowinę.
Słuchajcie, kiedy w twoim życiu zdarzy, zdarzy się, że pojawiają się dobre i złe nowiny, to chcę poprosić Ciebie, zaproponować Tobie, żebyś nie poddawał się, żebyś znalazł taki sposób, aby dotrzeć do Pana Jezusa. Jak nie przez drzwi, jak nie przez okno, to przez dach. Kochani, natomiast w dzisiejszym pierwszym czytaniu z Księgi Proroka Izajasza są same dobre nowiny. Nie ma żadnej złej. Otóż zachęcam, żebyście przeczytali dokładnie ten tekst. Są tam takie słowa, kiedy Pan Bóg przyjdzie, kiedy przy, przyśle swojego wysłańca, Zbawiciela świata, to będzie radość, szczęście, bezpieczeństwo, chwała, piękno, urodzaj, uzdrowienie. Żadnej złej wiadomości, same dobre. Kochani, na zakończenie, zanim udzielę Bożego błogosławieństwa, to jeszcze taka dobra rada. Jeśli spotkają was jakieś hejty, jakieś złe słowa, jakieś złe, przykre wiadomości, to im więcej jest tych złych słów, tym więcej potrzebujecie dobrych słów. A najwięcej dobrych słów jest gdzie? W Słowie Bożym, w Piśmie Świętym. Powiem wam z własnego doświadczenia, kiedy spotykają mnie właśnie jakieś takie hejty i słowa, które chcą zatruć <laughs> moją radość, to wtedy udaję się do Słowa Bożego i ono jest rozgrzane aż do czerwoności, bo tam jest dobra nowina. Tam są słowa odtrutki, tam są słowa lekarstwa na wszelkie ludzkie rany. I właśnie dzisiejsze pierwsze czytanie jest takim kompresem na różne rany waszego serca. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie teraz Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.